Cześć, to mam z strony Adam-spiderman. Dzisiaj pokazuję moją mapę, co sobie Squid Game. Zaczynamy pięknym zachodem słońca. Oczywiście mamy krzesła dla moich kolegów tutaj. Dziura. I to tak wygląda. No tutaj będzie grała muzyka, której nie mam. A to ogólnie wygląda o tak. Nie mieści się, ale ogólnie to tak wygląda. Duże to jest. Tutaj jest, zaraz, z tej strony. No, tak się tak otwierało. Oczywiście ja będę frontmanem. Oczywiście ja. Jedziemy dalej. O, tutaj są te krzesła. O, i tutaj jest instrukcja. Oczywiście ja sam zamknąłem moda. To dodaję. I się opłacało. Za darmo, jest za darmo. Tutaj jest kolejna konkurencja. Tutaj ciastka, no. Dalej. Chciałem dodać swoje wymyślone gry, ale powiedziałem, że to będzie trochę za trudne. Ja wymyślałem takie bardzo trudne, co ja z kolegami na przykład bawiłem. No to jest mało rzeczy, mało. O, to jest ta płyta, co będzie grać. Ogólnie to jest mało rzeczy. No i tak to wszystko wygląda. O, tutaj jest pusto, bo tutaj jest... Jezu, ja się tutaj zawsze gubię. Oj, tu, na przykład tutaj. No, trochę mi się nie udało. Ale jest to. Trochę... Co się tutaj stanęło? Tak się zapytam. Widzowie? Nie, odpalę TNT. Hop. No i ja nie wiem, co się tutaj stanęło, ale to nieważne. Tutaj oczywiście jest takie coś. Tutaj nie wchodzimy. Tutaj jak ktoś wejdzie, to ginie. No tutaj mam łuk. Kusza. No. Dalej. Idziemy tutaj. Tutaj będzie gra w kulki. O nie, jednak nie. To jest parkour. Tak, to jest parkour.
Dalej, tutaj właśnie będą kulki fioletowe, nie pytajcie się. Oczywiście tutaj macie napisane, co macie tutaj zrobić. Tutaj są kulki. A nie, tutaj nie były kulki. Tutaj są kulki. Kulki, kulki, kulki. Dalej. Co to jest? Nie, nie wiem. Tutaj zepsułem. A tutaj nie wchodzimy, tutaj nie wchodzimy. Dalej, tu. Tutaj jest to oczywiście. O, widać tutaj kawałek tego. Tego. No i to mi właśnie przeszkadza. To jest nierówne, tutaj nie ma chmur. Dodam to wszystko. Na razie jedna osoba zgłosiła, ale pamiętacie, to jest na Bedrock. Bedrock Edition. A nie jakiś Java. A tutaj nie wchodzimy. No i dalej, dół. Tutaj. Tutaj są światła. Tutaj wchodzimy, tędy. Tutaj jeszcze drzwi zamontuję. Tutaj. Tak. Tak się właśnie wchodzi. No i tutaj drzewo. I jak ktoś się nudzi, to może to zrobić. Ale! Jestem. A, zaraz, chyba to zepsułem. Tak. Coś takiego. O. Tutaj nic nie walne, tutaj nic nie walne. I tutaj jak ktoś chce, może uciec, ale jak ktoś ucieknie, to tutaj nic nie ma, tak powiem. To bez sensu. Tutaj będzie ostatnia gra, oczywiście. Dam wam noże, które gdzieś miałem. Nie wiem gdzie. No i tutaj ja będę was patrzył na was. No, tutaj na przykład tutaj będę siedział ja, Cytryna hashtag TV, Grzesiu, a tutaj taki niespodzianka, tak powiem. Niespodzianka. Jezu, ja nienawidzę tego. Idziemy. Tutaj się nie da wejść, nawet ja nie mogę. Nie, właśnie, nie wiem, jak tutaj wejść. Tego... No, klucz mam, tak powiem.
No i wtedy. I oczywiście, i teraz tak. I jak widzicie, tutaj no jest słabo, słabo, słabo. Policzyłem łóżka i zmieszczą się tylko 22 osoby. Czy 28, nie wiem ile. Tutaj jest toaleta. Tutaj nic nie ma. A tutaj coś mi się zepsuło. Co to jest? I coś jest nie tego. Nieważne. O, to jeszcze tam się nawet mieści. Ale tu mam gdzieś. Tutaj będą się bić. Na przykład tutaj będzie jakiś kidos i będziecie się bić. A kto zabije, to też zabijam go. No i tutaj, tutaj miałem pomysł, że dodam wenta. Że to usunę na przykład. I dodam tutaj wenta. No nie wiem, chyba tak zrobię. I ten went będzie mało ważny. Bo on będzie prowadził do robienia gry. Nie pokażę wam której. No i fajnie to wygląda. Długo to robiłem, 2 dni. Po godzinie? Tak, po godzinie. Mi się nie chciało to więcej robić. I ogólnie dobrze mi wyszło. I tutaj jest tak. Idziemy na dół. Idzie się ten. Jak ktoś to rozwali, to ma nie przegrywa, ginie i ma bana. Ma nie to. To jest bardzo ważne, bo tędy się wchodzi. I tutaj można. Nie tą stronę wybrałem ogólnie. Tą stronę. Chyba zniszczę te schody, ale tutaj ogólnie się wchodzi. Tędy. I tutaj można wybrać. Co ja za skok tutaj zrobiłem? A, bo trzeba rozpęd. Op. Jak ktoś nie umie 360, to ma tutaj taką drogę. Ja robię zawsze tak. Tak. I mi się udało. Widzicie, tak się to robi. I dalej prosto. I dobra, dalej. Oczywiście to jest na czas, tylko wy nie widzicie tego czasu. Taki jest minus. Jedyny. Bo ja mam to gdzieś, że widzicie czy nie. Każdy ma minutę, to lepiej sumę wstawić tutaj wszystko.
I co mam jeszcze wam pokazać? Zaraz, gdzie ja mam dziurę? Dziurę gdzieś kiedyś miałem. O, tutaj mam dziurę. Oczywiście mam taki też pomysł, aby tutaj zbudować taką górkę i dam sobie miasto na przykład tu. Tylko wtedy będzie pech. Bo nie wiem, którędy będzie wchodzić, wychodzić. A mam taki pomysł, że na przykład tak to będzie wyglądało. To jakoś tutaj będzie klapa. Obok tego będzie tunel. Gdzieś taki, tutaj będzie wejście. Później wejście usunę. I coś takiego po prostu. Siema. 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 Jak coś, to dźwięki na maksa. Tutaj ciemno. No i ładnie to wygląda. Te drzewo było bardzo łatwe do zrobienia. Ideolo. Normalnie. I dobra, tego nie było. I w ogóle odcinek z całości nie wiem, kiedy będzie, bo jak ktoś się zgłosi, to będzie. A jak nikt się nie zgłosi, to nie będzie. <coughs> Wcale nie dlatego, bo jestem jeszcze chory. I co, widzowie, to chyba na tyle. To ja jeszcze parę gier porobię. Wam nie pokażę, bo będzie trochę za łatwo. Co to jest? Tego nie pamiętam. Co to jest? To po co jest tutaj? Po co to? Nie pamiętam tego, jak to budowałem, ale to coś tutaj jest nie tak. O, i tutaj też możecie się bić. No, widzicie. O, i właśnie jeszcze tutaj będą takie słupki do robienia zdjęcia. Tylko zdjęcia nie będzie, tylko obraz będzie. I później ten obraz będzie gdzieś tam.
O Jezu. I tutaj nic nie ma w środku. A, to widzowie, czekajcie chwilę. To będzie na... Fajny mam ogólnie skin, poczekajcie. Fajny mam nowy skin. No mi się podoba. Dobrze, ale widzowie, to będzie już na tyle. Bye bye. Ale wiecie, i tutaj macie jeszcze nick. Żeby zapamiętać.